Witam w kolejnym odcinku offroadowego ABC. Dzisiaj nauczymy się obsługiwać wyciągarkę w naszym samochodzie. W takich sytuacjach, gdy nasz samochód nie chce wyjechać dalej, no niestety musimy użyć wyciągarki. Kupując wyciągarkę naszego samochodu, musimy pamiętać o kilku istotnych sprawach. Przede wszystkim uciąg naszej wyciągarki musi być odpowiedni do wagi naszego samochodu. Proponuję to u doradcy czy sprzedawcy dowiedzieć się, który nam pomoże przy doborze odpowiedniego uciągu wyciągarki. Druga sprawa. Również montaż wyciągarki zlećmy w odpowiednim warsztacie, który się już tym zajmował. Ponieważ jest to bardzo ważna sprawa, musimy do tego użyć odpowiedniej płyty montażowej, nie montujemy tego na byle jakich płaskownikach czy kątownikach. Wiąże to później z uszkodzeniem naszego samochodu. Pamiętajmy, że nasza wyciągarka jest tak samo urządzenie, które wymaga dbałości o sprzęt. Musimy przede wszystkim pamiętać o tym, żeby styki w naszej wyciągarce były zawsze czyste. Są to te elementy przy silniku. Trzeba je czyścić, konserwować, szczególnie przy przejazdach przez wodę lub jeśli dawno nie były używane. Wiąże to później z dużą stratą prądu i braku mocy naszej wyciągarce. Drugą bardzo ważną rzeczą jest w naszej wyciągarce jest lina.
Linę, którą powinniśmy po każdym, powtarzam, po każdym używaniu jej rozwinąć ją od początku i nawinąć od nowa, żeby ta lina była nawinięta. Pamiętajmy też o tym, że rolki użyte w naszym samochodzie lub ślizgi nie wymagają takiego dbałości, ale rolki powinny być często wyciągane i przesmarowywane oraz przetarte delikatnie nad papierem ściernym, żeby tego typu uszkodzenia zostały zniwelowane. Również musimy pamiętać o naszym sprzęgiełku, które jest z tej strony wyciągarki, które też często trzeba wykręcić tą boczną śrubkę, wyciągnąć i go przesmarować. Jest to bardzo ważne, bo w którymś momencie po prostu może nam zablokować się i nie będziemy mieli możliwości, o tak jak w tej chwili, trzeba było przesunąć linę, wyregulować i ustawić go do odpowiedniej pozycji. Przy każdym użyciu wyciągarki musimy posiadać taką taśmę, którą owijamy drzewo do wyciągania naszego samochodu. Taśma służy ta, żeby nam się lina nie wbijała w drzewo oraz oczywiście, żeby nie uszkodzić drzewa. Na końcach liny zakładamy szeklę, która nam pozwoli złączyć dwa odcinki liny, do której podepniemy nasz hak od wyciągarki. Podejdziemy do naszej wyciągarki zamontowanej w naszym samochodzie. Musimy pamiętać, że wyciągarka nasza posiada dwa położenia. Jedno położenie jest to położenie free, tak zwane, które nam pozwala wyciągnąć ręcznie linę. Drugie położenie jest to położenie, które zapinamy przy naciąganiu wyciągarki, tak zwana blokada. My w tym momencie użyjemy położenia free, żeby naszą linę wyciągnąć i podłączyć do drzewa. Musimy pamiętać o tym, żeby szekla była dobrze skręcona i hak dobrze zapięty, ponieważ wypięcie się liny podczas wyciągania naszego samochodu może spowodować urwanie i uszkodzenie naszego auta od przodu.
Następnie wchodzimy do naszego auta, do naszej wyciągarki i zapinamy ją w położenie blokujące i umożliwiające na wyciągnięcie tego samochodu. Silnik naszego auta powinien pracować, ponieważ wyciągarka ma bardzo duży pobór mocy i może to zakończyć się brakiem prądu w naszym akumulatorze. Wyciągarkę powinniśmy używać w położeniu skrzyni biegów neutralnym, tak samo w skrzyni automatycznej, jak i w skrzyni manualnej. Jeśli mamy sterowanie wyciągarki z zewnątrz przez pilota, może to obsługiwać pilot. Jeśli nie mamy takiego, obsługujemy tak, jak jest tutaj zamontowane z zewnątrz samochodu. Nauczyliśmy się do dnia dzisiejszego zjazdów i podjazdów z góry. Nauczyliśmy się przejazdów przez rzeki i brody wodne. Dzisiaj nauczyliśmy się obsługi wyciągarki w naszym samochodzie, a w odcinku kolejnym nauczymy się pokonywać trawersy naszym autem terenowym. Do zobaczenia.